Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na film na temat okapu. To już taki ostatni element układanki naszej kuchni, którego nam tutaj brakowało. Jeśli widzicie, że nagrywam czwarty czy chyba trzeci film w tym samym ubraniu, to po prostu nadrabiam zaległości. Mam nadzieję już teraz wrócić z podwojoną siłą, ponieważ trochę mnie ostatnio zmiotło z planszy, ale wracam i mam nadzieję dodawać Wam filmy już regularnie. Jeśli chodzi, słuchajcie, o okap, to my zdecydowaliśmy się na okap wyspowy. Całą naszą drogę przygotowań pod ten okap, czyli w jaki sposób mamy przygotowane wzmocnienie w suficie, jak to u nas wyglądało, no to możecie zobaczyć na naszych poprzednich filmach. Dzisiaj typowo taki film produktowy, gdzie pokażę Wam, na jaki model się zdecydowaliśmy, jak on wygląda, jakie ma funkcje, no i tak po prostu pokażę Wam, jak ten okap u nas wygląda. Natomiast jeśli chodzi o takie technikalia, no to chciałabym dzisiaj tylko w tym filmie powiedzieć, że jest to okap w trybie wyciągu. To nie jest pochłaniacz, tylko naprawdę taki prawdziwy okap z prawdziwego zdarzenia, gdzie wyrzuca nam po prostu całą tą parę i to, czego nie chcemy podczas gotowania na zewnątrz. Prezentuje się, uważam, naprawdę elegancko i ciekawie. Te okapy tubowe, wyspowe, myślę, że są dosyć popularne na rynku, natomiast warto zwrócić uwagę na parametry i na to, żeby po prostu on dobrze działał. Ceny są różne, natomiast no, my zdecydowaliśmy się na markę, która na rynku jest wiele, wiele, wiele lat i funkcjonuje, uważam, bardzo, bardzo dobrze. Ja kiedyś pracowałam jako doradca klienta przy sprzedaży sprzętu AGD i tych okapów Globalo, bo z tej marki właśnie mamy okap. Sprzedawałam bardzo, bardzo dużo i klienci byli z nich naprawdę zadowoleni, więc i my zdecydowaliśmy się właśnie na Globalo. To jest, słuchajcie, dokładnie model Hewano Isola. Ja Wam wrzucę może link na dole w opisie właśnie do tego modelu. Prezentuje się, uważam, bardzo, bardzo elegancko. Oczywiście u nas jeszcze to wszystko nie jest skończone, bo wiecie, tutaj gdzieś wisi jakiś kabel w salonie, tutaj wisi kabel. To wszystko będzie dopełnione, natomiast no, mam nadzieję, że już teraz możecie dostrzec piękno tej tuby. Zdecydowaliśmy się na kolor czarny, ponieważ tak wydawało nam się, że będzie tutaj najbardziej odpowiednio. Natomiast marka Globalo ma też możliwość wyboru oczywiście innych kolorów. Od złotych po miedziane, przez jakieś tam srebrne, białe są też, o nad białym też się okapem zastanawiałam, ale od jakiegoś czasu mogą też malować na wybrany kolor NCS. Rozumiecie to? Ja wcześniej gdzieś tam stwierdziłam, że nie, dobra, ten czarny będzie tutaj idealny, ale teraz zastanawiam się, czy na przykład jakbyśmy sobie go nie pomalowali w takim kolorze kaszmirowym, to czy jeszcze piękniej by tutaj nie wyglądał, ale ten czarny też naprawdę prezentuje się tutaj mega. Jeszcze może z takich technikaliów, pamiętajcie, żeby osiągnąć odpowiednią wydajność okapu, powinniście mieć minimum 15 cm tam rury, żeby po prostu ten okap się nie męczył. W sensie chodzi o to, że okap nie jest w stanie osiągnąć takiej wydajności, jak gwarantuje producent, jeżeli Wy sobie tam wsadzicie rurę o średnicy, nie wiem, 10 czy 8 cm. Po prostu ten okap nie ma prawa dobrze działać, bo nie ma odpowiednich warunków do tego zapewnionych. Także my mamy tam od góry idzie nam 16, później jest to zredukowane do 15 cm i tutaj już właśnie mamy tą rurę 15 cm. Także u nas te warunki są jak najbardziej spełnione. Tego tutaj nie widać, natomiast okap składa się z dwóch części, co zapewnia nam możliwość regulacji od 80 do 120 centymetrów. I jeśli chodzi, słuchajcie, o jego głośność, to jeżeli macie zapewnione te warunki, o których Wam powiedziałam, czyli minimum 15 centymetrów na tej rurze, no to on działa naprawdę bardzo, bardzo cichutko, ponieważ posiada silnik Silent Quality. Jeśli chodzi o pochłaniacz, to on wygląda dosyć specyficznie, ponieważ ma tutaj taki plafon świetlny. Większość okapów tak jakby tutaj od dołu wygląda w ten sposób, że ma takie kratki, takie te filtry aluminiowe, które, umówmy się, nie wyglądają za dobrze, a kiedy jeszcze są zabrudzone, no to już w ogóle nie wygląda to za dobrze. Ten plafon jest o tyle fajny, że zobaczcie, czyszczenie to jest dosłownie 5 sekund, czyli przetarcie tego plafona, a pochłaniacz pochłania szczelinowo, w sensie okap wciąga tutaj szczelinowo, a sam ten panel to jest panel świetlny, który możemy sobie zapalić i go możemy zapalić, słuchajcie, w trzech trybach, co jest również świetną opcją, kiedy gotujemy na przykład wieczorem i troszeczkę go ściemniamy, albo kiedy chcemy jeszcze większy nastrój zrobić, to możemy go ściemnić na ten trzeci poziom, co uważam, że jest naprawdę mega ciekawą opcją. Pokażę Wam, jak to wygląda.
No teraz nagrywam w ciągu dnia, więc wiadomo, że ten efekt nie będzie zauważalny, ale możecie sobie wyobrazić, że siedzimy sobie tam nastrojowo na kanapie i zapalamy tylko na takim właśnie najmniejszym stopniu ten plafon. On jest w kolorze neutralnym i jeśli chodzi o tryby, no to ma czterotrybowy system pracy. Ja najczęściej korzystam z jedynki i z dwójki, to jest w zupełności wystarczające. Natomiast z trójki i z czwórki korzystam wtedy, kiedy no naprawdę gdzieś tam coś się pali, coś się wręcz dymi. Ostatnio smażyliśmy mięso na burgery, to naprawdę dało dosyć dużo tej pary i wtedy korzystaliśmy z tego poziomu trzeciego. Natomiast na co dzień do gotowania jakiejś tam wody na makaron czy tego typu rzeczy w zupełności ta jedynka i dwójka wystarczy. Może Wam gdzieś tutaj wrzucę nagranie, jak gotowaliśmy, jak to fajnie pochłania. Widać, <laughs> jak tutaj ta para dosłownie ucieka na brzegi tego okapu. Pokażę Wam teraz, jak on pracuje właśnie na tej jedynce, którą najczęściej używam. Przyłożę mikrofon dosłownie do okapu. I teraz no pewnie gdzieś tam słyszeliście, jak to brzmi. Pewnie teraz słyszeliście, jak to brzmi, bo mikrofon był dosłownie przy okapie, natomiast teraz mikrofon jest przy mojej twarzy. No i jak jest taka totalna cisza w domu, no to wiadomo, że taki delikatny szum słychać, natomiast przy tym pierwszym i drugim trybie nie jest to męczące dla uszu. Czasami jest tak, że jak się odpala okap, to po prostu po wyłączeniu go głowa jakby nagle odpoczywa, bo ten okap był tak głośny. Tutaj tego efektu nie ma, tylko pamiętajcie, że musi być właśnie zapewniony ten 15-centymetrowy przewód, otwór, rura, jak zwał, tak zwał, i wtedy ten okap jest w stanie pracować na poziomie 42 decybeli, co jest naprawdę mega wynikiem. Jeśli chodzi o jego energooszczędność, to jest on w klasie B, więc zdecydowanie w tych takich wyższych klasach okapowych, bo okapy mają to do siebie, że bardzo często mają te takie bardzo niskie klasy efektywności, no, energooszczędności, a ten ma klasę B, także to jest bardzo dobry wynik. Z takich dodatkowych funkcji ma on jeszcze funkcję timera, która na początku wydawała nam się być zbędna, a teraz stwierdzamy, że jest to zbawienne i praktycznie za każdym razem, jak włączamy okap, włączamy również timer, z tego względu, że ten okap na pierwszym poziomie działa tak cichutko, że zapominamy go wyłączyć. I po prostu po gotowaniu sprzątamy kuchnię, idziemy do sypialni, do salonu, gdzieś tam na koniec dnia ktoś patrzy, że kurde, ten okap cały czas chodzi. Więc używamy tego timera dosyć często. To, co jeszcze chciałabym Wam pokazać, to to, że w bardzo łatwy sposób możemy sobie otworzyć tutaj ten element. Ja może go wyłączę.
Ok. Możemy w bardzo łatwy sposób otworzyć sobie ten element i wyciągnąć tutaj ten filtr aluminiowy, żeby go, wiecie, przepłukać, umyć, czy od czasu do czasu jednak odświeżyć, więc uważam, że to jest rewelacyjna opcja, ponieważ nie zawsze łatwo się takie rzeczy wyciąga. Przyznajcie się szczerze, kto z Was ma tutaj takie niebieskie folie na tych ramkach? Gdzie ja nie zaglądnę, słuchajcie, u kogoś pod okap, to wszyscy mają folię <laughs> na tych ramkach, także dzisiejsze zadanie dla Was to zerknijcie na swoje filtry aluminiowe, czy nie macie czasami tam niebieskich naklejek. Ok, po jakby wyczyszczeniu możemy to sobie zamknąć. Po wyczyszczeniu możemy zamknąć i cieszyć się minimalistycznym wyglądem. No ja Wam powiem szczerze, naprawdę jestem zachwycona designem, tym jak to wygląda, jak bardzo minimalistyczny jest ten okap, czyli tak jak lubię. No teraz ta kuchnia zdecydowanie wygląda o wiele lepiej niż z tym takim, wiecie, wieszakiem, <laughs> stelażem, który wisiał nam od kilku miesięcy. Teraz tylko ten kabel, żeby zniknął. No i wszystko będzie w jak najlepszym porządku. Czekam na Wasze opinie, jak Wam się podoba efekt naszej kuchni. Jest już naprawdę prawie skończona. Odkąd mamy ten okap, no to rzeczywiście jest tutaj w domu przyjemniej. Jak coś smażę takiego, wiecie, co ma mocny zapach, no to po prostu włączam ten okap i nie czuć w domu obiadem przez cały dzień, tylko od razu to wszystko leci sobie na dwór. Także bardzo, bardzo się cieszę, że już ten element tutaj do nas dotarł i że jest w końcu zamontowany, no bo brakowało tego, naprawdę brakowało. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba, no i dajcie też znać, czy jesteście team pochłaniacz, czy jednak wyciąg. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, widzimy się już następnym razem. Pa, pa!